Przed rozpoczęciem filmu chciałem Was tylko przeprosić za jakość dźwięku, ale niestety wiatr taki, że głowę urywa. Nie miałem na to wpływu, a nie mam jeszcze mikrofonu. W sumie nawet nie mam za bardzo jak go podłączyć pod telefon. Tak więc sorry jeszcze raz. Mamy hamerka, mamy hamerka, mamy hamerka, mamy hamerka, pół godziny na polu. Hejka, my już jesteśmy w drodze do Anglii. W sumie jesteśmy już w Anglii. W Walii strasznie pada, więc lecimy rabować angielskie ziemię. Z nadzieją, że wpadnie coś ciekawego. A?
Cześć.
Cześć, cześć. Młody niestety nie mówi po polsku, więc nie bardzo wie, o czym rozmawiamy. No co, mamy nadzieję, że coś wpadnie. Ma być sucho, to najważniejsze, więc <laughs> jesteśmy już w połowie trasy. Godzina za nami, godzina przed nami i mam nadzieję, że coś wykopiemy. Wiemy, że będzie wiało, więc nie wiem, jak będzie z dźwiękiem, ale widzimy się później. My już na polu. Trochę wieje. Jest i Kacper. Gotowy do akcji. Mamy 55 akrów. Za dużo i tak dla nas. Zobaczymy, co nam dzisiaj ziemia angielska przyniesie. I tu jest mój znudzony asystent. Mamy sygnał, jest krągłość, jest guzik. Zobaczymy, czy jest ładny, ozdobny, czy jest zwykły. Płaski. Na chwilę obecną wygląda, że jest zwykły, płaski. No, ale jak są guziki, to będzie i więcej. Widać, że było tu ostro strzelane, bo już któryś z kolei kolcok mi wychodzi. Na razie bez rewelacji, ale terenu do chodzenia mamy sporo. Tylko żeby tego wiatru nie było. Mamy hamerka, takie maleństwo wyszło. <laughs> O, czy to James? Zobaczcie na tę piękność. Mamy róże Tudorów. Tak mi się wydaje, to chyba jest osad szkocki. Wydaje mi się, że to będzie James pierwszy, ale Ale nie jestem pewien jeszcze. <laughs> Pół godziny chodzenia na polu. Mamy hamerka, mamy hamerka, mamy hamerka, mamy hamerka. Pół godziny na polu. Wyszło takie coś. Wygląda jak część broszki jakiejś. Ładnie zakręcone. No nie wiem. Mam mieszane uczucia, ale no na pewno nie jest to przypadkowo upieprzony kawałek metalu, tylko było to uformowane w takim, a nie innym kształcie. Jak na razie dzień całkiem udany. Lecimy dalej. Dobrze się zaczęło od <laughs> hamerka. Wyszło kilka pocisków, albo i kilkanaście. Już wiem, skąd one się tu wzięły. Mam i do nich broń. Teraz. <laughs>
Hands up!
Nie wiem. Pistolet. Zabawka. Nakładka. Cholera wie. <laughs> Ale powiem wam szczerze, że ciężko się chodzi. To jest wszystko kukurydza. Wysoko sterczy. W niektórych miejscach naprawdę ciężko. Ale ogólnie cicho. Gadałem z ludźmi. Nie bardzo poznajdowali, nie bardzo. No nic. Dzień jeszcze się nie skończył. Pogoda zaczęła się psuć. Trochę zaczęło kropić. Mocno wiać. Młody poszedł do samochodu. A mnie wpadło coś takiego. Nie mam pojęcia. Może jakaś cholera wie co. Nawet nie będę zgadywał. Oczyszczę w domu, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dla nas już koniec dnia. Pokopane. Nie wyszło za wiele, ale wiatr się zerwał taki, że zaczął mnie obracać w miejscu, więc uznałem, że czas się ewakuować. Najważniejsze, że wyszedł hamerek. Pełne podsumowanie będziecie mieli, jak wrócimy do domu. Zobaczycie, co tam powychodziło z różnych śmietków. Nie za wiele tego było, ale widzimy się jeszcze za chwilę.
Dobra, piszę wam podsumowanie za wypad do Anglii. 200 mil przejechane, stówka w jedną, stówka w drugą. 4 godziny w trasie, żeby pokopać przez 5-6 godzin. Ale wiatr był taki, że w pewnym momencie zaczęło mnie obracać w miejscu, więc stwierdziłem, że pora wracać. Przepraszam Was za dźwięk, no ale niestety przechodzimy przez okres huraganów i prędkość wiatru dochodziła do 70 mil na godzinę, tak więc nie miałem możliwości, żeby <laughs> cokolwiek z tym zrobić. Tak więc zobaczcie, co podsumowałem dla Was z dnia w Anglii. Dobra, więc patrzcie, ile wyciągnąłem kolcoków. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Dwa guziki. Jakaś kulka. Pistolecik widzieliście. No i co? Tu mamy jakąś część zapinki. Jakiegoś mocowania, może kawałek klamerki, nie wiem. I tutaj nie wiedziałem, co to jest, ale patrzcie. To są haki do ubrania. Jest tego tutaj trochę. Nie ma identycznego z moim, ale to są wszystko rzeczy, które mają około tysiąca lat. Tak więc bardzo fajna sprawa. No i co najważniejsze trafienie to James I. Piękny, zachowany pensik. Jak tu w książce. Tylko się cieszyć. Jak widzieliście, wiele kolcoków. Wyszedł w końcu hamerek, pierwszy w tym roku, maluśki, ale piękny. Świetnie zachowany. No i do tego ten haczyk do ubioru, który no dla mnie zrobił dzień, chociaż już jest w niespecjalnym stanie. Mam nadzieję, że jest faktycznie tak stary, jak mi się wydaje. No i co? Za tydzień jadę na dwa wykopki komercyjne, w sobotę i w niedzielę. Tak więc materiału będzie pod dostatkiem. I dziękuję, że byliście ze mną. Zapraszam Was na następne materiały. Na razie. Hejka.